Grażyna, ja oczywiście bardzo ci współczuję, ale nie bardzo rozumiem, czego ty ode mnie oczekujesz, bo ja przecież nie mogę ci w żaden sposób pomóc w tej sprawie, więc
Ale ja nie chcę, żebyś mi pomagał. Sama nie wiem, dlaczego ci to wszystko powiedziałam. Może dlatego, że, że od tylu lat jesteś jedyną osobą, z którą mogę być naprawdę szczera.
przecież masz męża.
Michał. Przed Michałem gram twardziela. Jemu też nie jest lekko. To niesamowite, Marek, ale zawsze miałam wrażenie, że najlepiej mnie rozumiesz.
Ja cię bardzo przepraszam, ale wiesz, ja teraz ledwo mam siłę, żeby radzić sobie z własnymi problemami, a co dopiero z problemami innych. Ile zapłaciłaś za moją kawę?
Marek, jeżeli kiedykolwiek będziesz chciał porozmawiać, tym razem o swoich kłopotach, to ja
Nie, to już to nie ma sensu. Trzymaj się. Na razie, cześć.